Tallbike, czyli wysoki rower, generalnie różni się od zwykłego roweru tym, że po prostu jest wysoki, dwa razy wyższy zazwyczaj od zwykłego roweru. Generalnie rower jest bardzo prostą konstrukcją, jest to tak jakby nałożyć jeden rower na drugi i połączyć e, widełki jednego roweru z drugim rurką, e, którą należy oczywiście przyspawać, oraz w drugim miejscu w okolicach suportu, czyli tutaj korb i siodełka drugiej ramy. E, Dodatkowo e, rower posiada wsporniki w tylnej części, które, które stabilizują całą konstrukcję. Historia tallbike'ów tak naprawdę nie jest do końca znana, aczkolwiek z tego, co udało mi się dowiedzieć, to wywodzą się one ze Stanów Zjednoczonych. E, bodajże w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych powstały pierwsze takie konstrukcje, e, a służyły one głównie dla rozrywki, bo e, dwie osoby wsiadały na takie tallbike'i, miały miękkie, miękkie lance i polegało, cała zabawa polegała na tym, żeby zrzucić przeciwnika. Ludzie reagują na, na ten rower bardzo różnie, ale zazwyczaj jest to taka reakcja: patrz, jaki wielki rower, albo wow. Jak, jak idzie jakaś grupa turystów, to zazwyczaj to wow jest takie bardzo głośne. No i generalnie to uśmiech, przede wszystkim uśmiech. I też to mnie cieszy, dlatego że kiedy jadę tym rowerem, nie dość, że ja się cieszę, to też wywołuje uśmiech na twarzach innych osób. Najczęstszym pytaniem, którzy, które zadają ludzie na temat tego roweru jest, jak wsiadać i jak zsiadać z niego. Generalnie jeżeli chcemy zsiąść, to po prostu trzeba zeskoczyć, a do wsiadania spec- służy specjalna nóżka, która jest przymocowana na dole ramy. Ten rower akurat ma około metra siedemdziesięciu wysokości, a w planach mam pobicie rekordu świata, to znaczy zbudowanie roweru w granicach sześciu metrów wysokości. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda się to zrealizować.